Dzień dobry, dzień dobry. Nadszedł maj. To dobry miesiąc, żeby bawić się z książkami. Nazywam się Małgorzata Swędrowska. Piszę książki dla dzieci, ale jeszcze częściej bawię się z dziećmi i z książkami. A gdy nie ma dzieci, to sama bawię się książkami. Jak to zrobić? Zapraszam Was dzisiaj do takiego poeksperymentowania z Waszymi książkami, które macie w domu. Może rozejrzycie się na półce, na regale, tam w biblioteczce, gdzie stoją pięknie ułożone Wasze książki, która z nich jest najbardziej kolorowa, a która najbardziej czarno-biała. Bo są takie książki, na przykład czarno-białe, które zarówno w środku, jak i na zewnątrz są po prostu czarne albo białe. Ale są takie książki, które są bardzo kolorowe, zarówno na zewnątrz, jak i w środku. Bardzo kolorowe. To co? Otwieramy szeroko oczy, otwieramy szeroko uszy i zaraz zobaczymy, czy ten świat, książkowy świat nas dzisiaj poruszy. Otwieramy szeroko uszy, otwieramy szeroko oczy i może zobaczymy, czy ten książkowy świat nas dziś zaskoczy. Zaproponuję Wam kilka pomysłów na otwieranie książek i na wspólne rodzinne czytanie, a potem do dzieła. Jeżeli akurat w Waszym maju pada deszcz, to dobry moment, żeby pobyć w domu i poczytać razem książki. Jeżeli akurat wróciliście ze spaceru, pojechaliście do lasu, do parku, odbyliście przechadzkę po świeżym powietrzu i macie ochotę na chwilę relaksu, to dobry czas, żeby pobawić się z książką. Jeżeli się nudzicie i nie wiecie, co ze sobą zrobić, to dobry czas, żeby otworzyć książkę i odnaleźć tam zabawy. Dobrze, to pierwsza sprawa. Zanim otworzysz książkę, to sprawdź, czy masz rozkręconą wyobraźnię. Spróbuj jedną ręką kręcić koła nad głową, a drugą ręką też kręcić koła i możesz to robić w tym samym kierunku albo w drugą stronę. Ja spróbuję w drugą stronę. Jedna ręka w jedną stronę, druga ręka w drugą stronę. I jeszcze będę śpiewała taką piosenkę, dobrze Wam znaną. Ona się tylko inaczej zaczyna, a potem to już słowa są takie same, więc możecie ze mną zaśpiewać. Moja wyobraźnia kręci się, kręci się, kręci się. Moja wyobraźnia kręci się przez cały dzień. Możemy rozkręcać wyobraźnię szybciej. Moja wyobraźnia kręci się, kręci się, kręci się. Moja wyobraźnia kręci się przez cały dzień. Możemy bardzo szybko. Moja wyobraźnia kręci się, kręci się, kręci się. Aha, ha, rozkręciła mi się wyobraźnia. To znak, że możemy otworzyć książkę. Książkę możemy otworzyć zwyczajnie, wziąć ją do ręki i otworzyć. Ale możemy też popatrzeć na okładkę jak na zagadkę.
Popatrz na okładkę i rozwiąż mą zagadkę. Niech pomyśli twoja głowa, co się w mojej książce chowa. I zanim rozpoczniecie czytanie, możecie spojrzeć uważnie na okładkę i pomyśleć sobie, o czym będzie ta książka. Może o zegarku, a może o jakichś literach, a może będzie o sygnalizatorze świetlnym, a może będzie o papierkach, których nie należy zostawiać na ulicy. A może będzie o samochodach. I w zależności od tego, co widzicie na okładce, w waszej głowie mogą pojawić się pomysły. To co? Wy już wiecie, o czym może być ta książka? Jeżeli jeszcze przeczytam Świat w sekundzie. Czy się domyślacie? Czy można w sekundzie opowiedzieć o świecie? Nim rozpocznie się czytanie, siądź wygodnie na dywanie, nadstaw uszy, wytrzeszcz oczy, może książka cię zaskoczy. Świat w sekundzie, wydawnictwo Tako. Za każdym razem, gdy sekunda przemierza świat, zawsze w biegu, zawsze w pośpiechu, dzieje się milion rzeczy, tu, tam, wszędzie. Kiedy przewracasz strony tej książki, świat się nie zatrzymuje. My siedzimy teraz tutaj, czytamy książkę, a gdzieś statek napotyka na sztorm. Może winda zatrzymuje się między piętrami. Ojej, pewnie gdzieś na świecie chłopiec pierwszy raz łapie równowagę i uczy się jeździć na rowerze. Gdzieś na świecie właśnie w tej chwili przesyłka dociera do celu. Ojej, gdzieś na świecie piłka zmierza w kierunku okna. Ciekawe, dokąd doleci. My jesteśmy tu, a gdzieś na świecie mężczyzna zatrzymuje się, żeby odpocząć. Tylko na jedną sekundę, myśli sobie. Oj, my siedzimy tu, a gdzieś na świecie psy i tylko psy czują lekki wstrząs ziemi, może gdzieś w wenezuelskiej wiosce. My jesteśmy tu, a gdzieś na świecie fala rozbija się o drugi brzeg. Ojej, my jesteśmy tu, a książka kończy się. I w tej opowieści możemy znaleźć się, zobaczcie, na całym świecie. Te czerwone plamki na mapie to miejsca, w których można znaleźć się za sprawą wyobraźni, gdy czytamy książkę Świat w sekundzie, wydaną przez wydawnictwo Tako, a napisaną i zilustrowaną przez dwie osoby, Bernardo Carvalho i Isabel Minos Manares.
Martinis, przepraszam. Świat w sekundzie, czyli zanim rozpoczniesz czytanie, popatrz na okładkę i rozwiąż zagadkę, o czym jest książka, a potem sprawdź, czy to, co pomyślałeś, pomyślałaś, znalazło się w książce. Czy była tu mowa o literach? No tak, bo były tutaj różne litery. Czy było coś o sygnalizatorze świetlnym? No nie zauważyłam, żeby tu się pojawił jakiś sygnalizator, ale były tutaj samochody. Tak, gdzieś tutaj pamiętam, o tu na przykład jeden samochód i można patrzeć na książkę jak na taką zagadkę. Szukamy sobie różnych obrazów. Czy jest Wam czasami zielono? Czy wiecie, co to znaczy, że możemy mieć zielone myśli? Agnieszka Frączek napisała takie wiersze Zielono mi, a wydało wydawnictwo BIS, a zilustrowała pięknie Ewa Poklewska-Koziełło. I gdy czytamy sobie takie wiersze, które sprawiają, że zaczynamy się sami uśmiechać, że właściwie nie myślimy o tym, że się zaczynamy uśmiechać, a kąciki ust po prostu się śmieją, się unoszą, no to wtedy robi nam się właśnie zielono. Gdy myślimy sobie, ojej, jaki dzisiaj piękny dzień, będę mieć pewnie pomysły na dobre zabawy, to wtedy masz zielone myśli, bo gdy myślisz sobie, ojej, niby świeci słońce, ale co ja dzisiaj będę robić tak sam w tym domu, no to wtedy nie masz takich zielonych myśli. Więc szybko trzeba zrobić coś, żeby one się pojawiły. I w tym zbiorze wierszy Agnieszki Frączek Zielono mi jest tu taki wiersz o sklepiku, raczej niewielkim, w którym nie można kupić brukselki. Nie ma tam groszku, nie ma twarożku i nie ma lodów w chrupiącym rożku. Ale można tam kupić pół litra czasu wolnego całkiem. Można kupić paczkę niedzieli i ferii kobiałkę i marynowaną od pracy przerwę oraz wakacji wielką konserwę. I Agnieszka Frączek pisze, że ona zna taki sklepik i pójść by tam chciała ogromnie tak, lecz ciągle czasu jej na to brak. Myślę sobie, że nam teraz czasu nie brak, a szczególnie podczas majówki, na to, żeby pójść w wyobraźni do takiego sklepiku, gdzie można znaleźć zabawy, gdzie można znaleźć przytulenie do mamy, do taty, gdzie można znaleźć wspólne opowieści. Można to zrobić na przykład za sprawą książki. A myśleliście o takiej zabawie? Jakby to było? Jakby na przykład wziąć dwie książki do ręki. No to biorę książkę Agnieszki Frączek Zielono mi z wydawnictwa BIS i biorę książkę Co krasnale mają w nosie z wydawnictwa Hokus Pokus. Tekst Dorota Matloch, a ilustracja Agata Juszczak. Biorę je dwie i myślę sobie, a jakby tak połączyć te dwa tytuły? Co krasnale mają w nosie i Zielono mi. To jaki tytuł mógłby powstać? Na przykład Co zielonego mają krasnale w nosie?
Albo czy krasnalom jest zielono? Albo kiedy nosy krasnali są zielone? Pokombinujcie, tak? Pomyślcie. Weźcie dwie książki do ręki i pokombinujcie, czy z dwóch tytułów można by ułożyć inny tytuł i wtedy, słuchajcie, na pewno, bo mi zawsze otwiera się wyobraźnia i można zacząć opowiadać sobie albo nawet napisać czy narysować taką historię, która będzie składała się z dwóch opowieści, albo sam tytuł będzie prowokował do czego? Do tego, żeby wymyślić jakąś historię. A może wy w ogóle nie macie ochoty na zielone myśli, bo naprawdę macie moc kłopotów na głowie? To na to też jest sposób. Jest na to książka. Iwona Chmielewska w wydawnictwie Wytwórnia wydała taką piękną książkę o kłopocie. Ojej, na każdy kłopot jest jakiś sposób. Nawet jak się tak siedzi na krześle i tak się długo wymyśla, to zawsze się coś wymyśli. I w tej historii ukryta jest taka pewna, bardzo ważna prawda, o której wam dzisiaj nie powiem, bo bardzo was zachęcam do tego, żebyście sami spojrzeli do książki i ją przeczytali. Ta książka jest wyjątkowa, bo coś innego odnajdują w niej dzieci, a coś innego rodzice. Iwona Chmielewska, Kłopot z wydawnictwa Wytwórnia. A jak macie moc kłopotów? To powiem wam jeszcze lepiej. Na moc kłopotów są też sposoby. Nie ma takiego sposobu, który by nie znalazł swojego rozwiązania w książce. Nie ma takiego kłopotu, z którym byśmy sobie nie poradzili, a książki nam w tym pomagają. Moc kłopotów to taki wytwórnik napisany przez Iwonę Chmielewską i wydany również w wydawnictwie Wytwórnia. I z tym wytwórnikiem możemy otwierać wyobraźnię, mierzyć się z kłopotami i świetnie bawić. A może wy w czasie majówki chcecie po prostu leżeć brzuchem do góry i nie robić nic? To bardzo dobrze. Jest na to też książka. Urszula Palusińska w wydawnictwie Dwie Siostry wydała książkę Brzuchem do góry. Wyobrażacie sobie? Leżycie sobie, leżycie i w górę sobie patrzycie. Leżycie sobie, leżycie, brzuchem do góry i co widzimy? I co widzimy, gdy na przykład brzuchem do góry pod drzewem leżymy? Czy widzimy takie obrazy, czy też inne? Jestem bardzo ciekawa, co wy widzicie, gdy leżycie do góry brzuchem w swoim pokoju, albo w pokoju rodziców, albo na balkonie, albo w ogrodzie.
A może wy po prostu lubicie obserwować ludzi i lubicie patrzeć, jak oni są różni. Na przykład twój nos jest trochę krótszy, a taty nos jest trochę dłuższy, a mamy nos to jest taki średni, taki w sam raz. Albo uszy. Niby takie same, ale trochę inne. Ja gdy obserwuję uszy moich dzieci, to każdy ma trochę inne ucho. Jeden ma takie odstające jak ja, a drugi ma takie niedokończone. I potem szukałam w rodzinie, dlaczego jedno ucho mojego dziecka jest takie niedokończone, takie z taką pewną wyrwą małą, śliczną. I okazało się, że takie samo ucho znajdują się też wśród moich najbliższych, u cioć i wujków. I mamy takie różne oczy, i mamy takie różne twarze, bo świat jest bardzo kolorowy dzięki temu, że tak pięknie się różnimy. Świat dzięki temu, że jesteśmy tak różni, może wyglądać o tak. A gdybyśmy wszyscy byli tacy sami, nie chciałabym, żeby wyglądał tak. To wszystko znajdziemy w książce Ludzie Petera Spiera, wydaną przez wydawnictwo Muchomor. A jeżeli macie ochotę na porozmyślanie, co to takiego dźwięk? Tak lubisz słuchać i śpiewu ptaków, a może grasz na jakimś instrumencie i uwielbiasz dźwięki, które wydobywają się spod twoich palców, gdy grasz na pianinie albo na innym instrumencie, albo gdy wydobywasz dźwięk dmuchając czy szarpiąc struny, bo można by dźwięk narysować i może wyglądałby o tak, ale może masz też inne pytania. Jaki był najgłośniejszy huk na ziemi? Czy ogórki mogą śpiewać? Czemu pewne stworzenia mają uszy na kolanach? Jak zostać nietoperzem? I takich rzeczy dowiadujemy się w książkach, a tych wiadomości dowiemy się szczególnie z książki pod tytułem Dźwięk. Tekst napisała Irena Cieślińska, a ilustrację wykonała Patrycja Bliniaj-Stodulska, wydało wydawnictwo Hokus Pokus. Ojej, muszę wam powiedzieć, że przeczytałam wiele książek na świecie, ale za każdym razem, gdy czytam, to coś nowego w książce odkrywam. I tutaj rzeczywiście bardzo wiele nowości się w mojej głowie pojawiło. Dźwięk. Ale może wy w ogóle nie chcecie teraz o żadnych dźwiękach, tylko po prostu chcielibyście posłuchać, żeby ktoś wam przeczytał wreszcie coś, a ja tu tak gadam i gadam i różne rzeczy opowiadam. No to przestaję teraz opowiadać, bo być może już dosyć tych pomysłów na otwieranie książki, na szukanie w nich różnych zabaw, niespodzianek, jakiejś wiedzy. Teraz czas na słuchanie, czytanie.
Nim rozpocznie się czytanie, powiedz ze mną takie słowa. Baju, baju, bajanie, kończy się gadanie. To jeszcze raz. Baju, baju, bajanie, kończy się gadanie. I drugie słowo. Baju, baju, bajanie, zaczyna się czytanie. Baju, baju, bajanie, zaczyna się czytanie. Czyli baju, baju, bajanie, kończy się gadanie. Baju, baju, bajanie, zaczyna się czytanie. O żółwiu, który chciał spać. Roberto Aliaga, Alessandra Cimatoribus, wydawnictwo Tako. Był sobie żółw, któremu kiedyś bardzo chciało się spać. Był taki senny, że zamierzał przespać całą zimę i gdy położył się do łóżeczka i ziewnął, to leżał już w piżamie, był ubrany w pasiastą, właśnie taką śliczną piżamę, zęby miał umyte, porządnie wyklepał sobie poduchę, oczy mu się zamykały, a wskazówki zegara cichutko tykały, tik-tak, tik-tak, tik-tak. Gdy nagle usłyszał pukanie do drzwi. Żółw otworzył oczy, kto to może być o tej porze, pomyślał sobie, włączył światło. Chciało mu się bardzo spać, ale ponieważ był dobrze wychowany, to umył swój pyszczek i pancerz do czysta, bo przecież do gościa nie wyjdzie w piżamie, to rzecz oczywista. Podszedł do drzwi i zobaczył paczkę przewiązaną wstążką, a w środku był koc i kartka. Z życzeniami przyjemnej zimy twoja przyjaciółka Dzierlatka. Jakież to miłe z jej strony, pomyślał żółw zachwycony. Przykrył się fioletowym kocem. O, znowu mu się chciało spać, znowu mu się oczy zamykały, a wskazówki zegara cichutko tykały. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Gdy zasypiał, nagle usłyszał pukanie do drzwi. Któż to może być o tej porze, ale ponieważ był dobrze wychowany, umył swój pyszczek i pancerz do czysta, bo przecież do gościa nie wyjdzie w piżamie, to rzecz oczywista. Podszedł do drzwi, a tam ciasto gruszkowe. I podpis: z życzeniami przyjemnej zimy, twój przyjaciel Świstak. Już gdzieś uciekł, bo go tutaj nigdzie na ilustracji nie widzimy. Jakież to miłe z jego strony, pomyślał żółw zachwycony, kłapnął trzy razy, raz, dwa, trzy i już było po cieście. No i ziewnął, w brzuszku było mu cieplutko, milutko, bo tam to ciasto gruszkowe było, więc znowuż położył się spać, wskazówki zegara cichutko tykały, oczy mu się zamykały. Otulił się tym fioletowym kocykiem. Gdy zamykał oczy, domyślacie się, puk, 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 znowuż usłyszał to pukanie. Nie chciało mu się już wstawać, bo pamiętacie, on chciał spać. Ale ponieważ był dobrze wychowany, wstał, umył swój pyszczek i pancerz do czysta, bo do gościa nie wyjdzie w piżamie, to rzecz oczywista. Gdy wyszedł, okazało się, że to był koszyczek, w koszyczku czapeczka, a do czapeczki przyczepiona karteczka. Z życzeniami przyjemnej zimy, twój przyjaciel pająk. Jakież to miłe z jego strony, pomyślał żółw zachwycony, założył czapkę na głowę, przykrył się fioletowym kocykiem, w brzuszku miał pyszne ciasto gruszkowe, więc oczy mu się zamykały, wskazówki zegara cichutko tykały.
Gdy zamknął jedno oko, ucieszył się, że za chwilę zaśnie, ale gdy zamykał drugie, czy mu się wydawało? Czy usłyszał pukanie? Na wszelki wypadek postanowił wstać i sprawdzić, co to za pukanie. Gdy podszedł do drzwi, w drzwiach stał lew, smutny i załamany. Nie mam pieniędzy, nie kupię ci prezentu, czapki nie wydziergam, bo nie mam talentu, ciasta z gruszkami to już na pewno nie zrobię. Powiedz mi, żółwiu, co ja dziś dla ciebie uczynić mogę? Żółw myślał i myślał, aż w końcu rzekł. Jeśli prezent chcesz mi dać, to długą ciszę mi daj, bo ja chcę spać. Jeśli prezent chcesz mi dać, to długą ciszę mi daj, bo ja chcę spać. I poszedł do swojego łóżeczka, otulił się fioletowym kocem, po raz dziesiąty umył zęby, wyklepał porządnie poduchę, czapkę założył na głowę, ciasto gruszkowe tam jeszcze w brzuszku mu miło podrygiwało, wskazówki zegara cichutko tykały, oczy mu się zamykały, zamknął jedno oko, zaczął zamykać drugie oko, bał się, bał się, bał się, żeby znowu nie usłyszeć pukania. Zamknął oczy, zasnął. Zasnął natychmiast. Lecz nie sprawił tego ani czapki puch, ani placek gruszkowy, ani koc fioletowy. Tylko to była lwa wielka zasługa, bo przy drzwiach do domu żółwia czuwał, by ciszy nie zmącił najmniejszy ruch. To była lwia zasługa. I to koniec opowieści, która w głowie się nie mieści. Zobaczcie, nie musimy mieć nic, żadnego prezentu, żeby być dla kogoś prezentem. Mam nadzieję, że wspólnie spędzony czas na majówkach z rodzicami i z książkami będzie dla Was takim prezentem. Pięknie dziękuję. Małgorzata Swędrowska. Pozdrawiam Was serdecznie.